Dzień dobry, witam serdecznie w naszym pierwszym vlogu po wakacjach w Polsce. Już jesteśmy z powrotem w Wielkiej Brytanii od około półtorej tygodnia. Jest dziś godzina około 8:30 i przyszliśmy na spacer do parku. Eddie tam się wspina, jak widać, po drabince, żeby zjechać ze zjeżdżalni. A Kirunia miała bardzo średnią noc. Dużo płakała, chyba już było też dla niej gorąco trochę.
A tata jeszcze raz!
Brawo! Także korzystam z okazji i wyszłam do parku bardzo wcześnie z rana. Dzisiaj ma być 30 stopni Celsjusza, także to chyba jest taka najbardziej sprzyjająca pora dnia właśnie na spacery w parku, bo jest najchłodniej. Także spacerujemy sobie. Tak, w Polsce było bardzo fajnie, cudownie wręcz. Co prawda nie odpoczęłam, bo dzieciaki mi wstawały o godzinie 6 z rana polskiego czasu, czyli o 5 z rana angielskiego czasu. Ciężko mi się trochę jest ogarnąć po przyjeździe z Polski, a to pewnie za sprawą tego, że obiecałam sobie, że jak już wszystkie nasze wyjazdy dobiegną końca, to zacznę porządki w domu. Chcę przed powrotem do pracy z urlopu macierzyńskiego wysprzątać wszystkie kąty i urządzić pokój dla Kiruni i dla Ediego. Dobrze, już Ci zdejmę. Także to jest teraz moje zadanie, moja, można powiedzieć, zmora. Także od dzisiaj zabieram się już za porządki. Okej, bawimy się chyba na tym placu zabaw i będziemy zaraz uciekać. Mam jeszcze mokre włosy z rana, już nie chciałam już czekać w domu, aż wysechną, tylko wiaterek mi je przysuszy. Także do zobaczenia później. Dzień dobry, witam serdecznie już w następnym dniu. Dziś jest czwartek. Wczoraj zaczęła mnie boleć głowa, także już nic nie nagrywałam. Przyszłam do domu i odpoczywałam. A dzisiaj jestem w mojej łazience. Ze mną jest Kirunia. Kirunia, co robisz? Nie jedz tej gąbeczki. Eddie jest u mojej koleżanki, mamy Zoe. Dzisiaj tam będzie spędzał cały dzień do godziny 4. Jest dosyć wcześnie, teraz jest godzina 9, przed 9 w zasadzie i postanowiłam już od dzisiaj zacząć porządkować przestrzeń w domu. Tak jak wczoraj wspominałam, chciałabym uporządkować dom przed powrotem do pracy z urlopu macierzyńskiego i to będą większe i mniejsze porządki. Dzisiaj na rozpoczęcie, na zmotywowanie się do działania zaczynam od małej szafeczki w łazience, gdzie przytrzymuję swoje kosmetyki do pielęgnacji codziennej. Tak ona wygląda. Tu jest połówka George'a, gdzie George przytrzymuje swoje kosmetyki, a tutaj jest moja połówka.
Dosłownie po kilku sekundach efekt wygląda tak. Musiałam usunąć kilka pustych pudełeczek albo przeterminowanych już pudełeczek z kosmetykami. Zazwyczaj takie rzeczy robię na bieżąco, nie trzymam tego na później, ale ze względu na to, że mieliśmy dosyć napięty grafik związany z wakacjami, czyli rejs, potem camping, potem Polska, to już nie zajmowałam głowy tym i teraz mam właśnie czas, żeby to uporządkować. Także jeden punkcik jest już skreślony z listy. Teraz będę zabierała się za komodę Kirumi, bo myślę, że tam też będzie szybki rezultat widoczny.
Happy birthday, Eddie. Special present for you, Eddie. Open it up.
Okay. I do like that.
Tak, jeszcze raz. Do przodu.
Backwards, forward.
Do przodu, do przodu. Do przodu, do przodu.
But don't go in there, it's waiting for you. Now we can have your power.
Przyjechaliśmy na taki organizowany festyn dla dzieci z okazji wakacji. Umówiłam się z koleżanką, ale tu nie ma zasięgu i od godziny nie możemy się znaleźć. Kierunia mi strasznie płakała, także musiałam wziąć ją na ręce. Na dodatek kupiłam sobie kawę, czyli miałam w jednym ręku kawę, w drugiej Kierunie brzuchem pchałam wózek. Eddie jakoś dawał radę, plątał mi się pod nogami, także mam nadzieję, że się znajdziemy. A jeśli nie, no to po prostu pojedziemy do domu i nie spotkamy się z Olim. Co masz? To kanapeczka.
Dla mnie?
Dla ciebie, dla ciebie.
All of that.
Tak.
Well done.
But what about let's be closer? But let's be closer.
Nie, bo to będzie boleć.